Pierwszym gościem jest minister Zbigniew Bogucki, szef Kancelarii Prezydenta. Witam, panie ministrze.
Dobry wieczór, panie redaktorze, kłaniam się państwu.
Zbigniew Ziobro dostał potężne, grube zarzuty. Kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą i przywłaszczenie ponad stu pięćdziesięciu milionów złotych. Grozi mu do dwudziestu pięciu lat więzienia. Czy pan jako adwokat podjąłby się jego obrony?
Oczywiście, żebym się podjął, dlatego że trzeba bronić przede wszystkim osób niewinnych, a nie mam co do tego wątpliwości, że pan minister Ziobro jest niewinny. Na razie nie dostał tych zarzutów, bo to są zapowiedzi, cała procedura. No jeszcze niedawno słyszałem, jak tak zwany prokurator krajowy, bo w istocie nie jest prokuratorem krajowym, pan Korneluk mówił, że na Ziobrę nie ma zarzutów. No musiał przyjść Żurek, jak rozumiem, bo zbyt cywilizowane metody stosował Adam Bodnar, żeby nagle te zarzuty się znalazły. I pokażę kuriozalność tych zarzutów, panie rektorze, szanowni państwo. Pani prokurator, która przedstawiała tę sprawę, stała w budynku Prokuratury Krajowej. Jeden z tych zarzutów dotyczy, uwaga, tego, że z Funduszu Sprawiedliwości poszły, poszło czternaście milionów na co? Na remont tej prokuratury, w której ona pracuje. E, czyli pieniądze ze Skarbu Państwa poszły do Skarbu Państwa i za to ma zarzut mieć minister Ziobro, że co? Że przywłaszczył sobie te pieniądze, że zabrał je do kieszeni. Oni kupowali jachty, czy pozwalali kupować jachty, e, rozwijać kluby dla swingersów prywatnym firmom albo znajomym królika, swoim rodzinom i znajomym, a tutaj pieniądze idą z budżetu państwa do budżetu państwa, albo na przykład do ochotniczych straży pożarnych, albo do kół gospodyń wiejskich, ale nigdy nie trafiają do kieszeni prywatnych. I to są, to jest sprzeniewierzenie.
A pan nie słyszał o takim mechanizmie, o jakim mówią politycy obecnej władzy, że właściwie cały Fundusz Sprawiedliwości traktowany był jako podręczny bankomat Solidarnej Polski? Korzystały na dotacjach głównie regiony, w których kandydowali e, politycy pana Ziobry, ziobryści.
Po pierwsze, to nie jest prawda. Po drugie, jeżeli pieniądze trafiały na dobre cele, a trafiały na dobre cele, na remont Prokuratury Krajowej, na ochotnicze straże pożarne, na różnego rodzaju dobre cele, na przykład ten ośrodek pomocy księdza Olszewskiego, zestawmy z tym, co wybudował Rafał Trzaskowski w centrum Warszawy, w tym samym mieście. Wie pan, panie redaktorze, szanowni państwo, ile razy droższy jest metr kwadratowy tego, co wybudował Trzaskowski w porównaniu do tego, co zrobił ksiądz Olszewski? Tysiąc razy.
Panie ministrze, minister Ziobro jeszcze wczoraj był w Budapeszcie.
Tysiąc razy.
Gdyby chwycił za telefon i zadzwonił do pana, to co by pan mu poradził, żeby został na Węgrzech, czy żeby wracał do Polski?
Pan minister Ziobro nie boi się tej patowładzy, bo to jest patologiczna władza, natomiast trzeba mieć świadomość, że to, co robi minister Żurek, minister nie sprawiedliwości, bo on żadną miarą nie oddaje sprawiedliwości, jest próbą stworzenia systemu zamkniętego, czyli systemu, w którym najpierw atakuje się Sąd Najwyższy, a wcześniej jeszcze Trybunał Konstytucyjny. W ostatnim czasie pogróżki, zastraszanie właściwie sędziów Naczelnego Sądu Administracyjnego, później pewnie wszystkich sędziów. W międzyczasie to skandaliczne rozporządzenie, gdzie minister Żurek chce wskazywać palcem dwóch z trzech sędziów orzekających, po co to robią?
Po co to robi minister Żurek? Po to, żeby mieć władzę nad sądami, po to, żeby sądy wydawały.
Zbigniew Ziobro powinien przyjechać do Polski, powinien oddać się w ręce sprawiedliwości, powinien być na, w trakcie głosowania w Sejmie nad uchyleniem jego immunitetu, czy nie?
Panie redaktorze, to jest oczywiście decyzja pana, e, pana ministra Ziobry. Ja tylko wiem, że wtedy, że wtedy, kiedy można liczyć na sprawiedliwy sąd i sprawiedliwą, niezależną prokuraturę, moim zdaniem każdy odda się pod, że tak powiem, rozporządzenie wymiaru sprawiedliwości, ale prokuratura została nielegalnie przyjęta, bo człowiek, który stoi na jej czele jako prokurator krajowy, prokuratorem krajowym nie jest, a pan Żurek robi wszystko, żeby złamać niezawisłość sędziów, dzieląc ich na kategorie, próbując ich wyrzucać z zawodu.
Ale co by pan mu doradził? Minister Żurek mówi, że ma nadzieję, że pan minister Ziobro nie zachowa się jak tchórz. Czyli wróci do Polski jednak.
Pan, pan, pan minister Żurek, pan minister Żurek, który sądzi się o jakieś alimenty chyba ze swoimi dziećmi, który sądzi, sądzi się z jakimś biednym człowiekiem, który podobno miał go zaatakować, czy nie wiem, uszkodzić go maszyną sprzątającą.
Chyba że pójdzie śladami pana ministra Romanowskiego.
Pan minister Żurek jest ostatnią osobą, ostatnią osobą, która może mówić o odwadze. Być może przyjdzie taki czas dla ministra Żurka, że faktycznie będzie musiał się wykazać odwagą wtedy, kiedy trzeba będzie osądzić te wszystkie nielegalne działania, których podejmuje się on i jego kompanii.
A jest możliwe, że pan minister Ziobro jednak pozostanie na Węgrzech, tak jak pan Marcin Romanowski. No mielibyśmy wtedy prawie cały rząd na emigracji.
Nie no, panie redaktorze, dwie osoby, dwie osoby na Węgrzech to nie cały rząd.
Były rząd.
No, rząd był zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie szerszy.
No ale poważna jego część. Co mu pan doradzi? Bo nie odpowiedział pan wprost. Powinien się przyjechać do Polski i stanąć twarzą w twarz z ministrem Żurkiem, czy nie?
Dzisiaj, ja, ja odpowiem w ten sposób. Dzisiaj w Polsce, dzisiaj w Polsce z tym ministrem i z tym rządem nie ma gwarancji niezawisłego, niezależnego sądu, nie ma gwarancji niezależności prokuratury. Mamy do czynienia z polityczną, absolutnie polityczną, taką bardzo brudną grą, a nie sprawiedliwością, nie wymiarem sprawiedliwości.
A ten ruch prezydenta, który pan dzisiaj prezentował, czyli wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie rozporządzenia pana ministra Żurka dotyczącego e, przydziału e, spraw sędziom, czy to był rewanż wobec ministra Żurka za jego zachowanie wobec ministra Ziobry? Bo kilka godzin tak naprawdę minęło od momentu informacji i pan się pojawił na konferencji.
Panie redaktorze, szanowni państwo, wniosek do Trybunału Konstytucyjnego pan prezydent podpisał w piątek, z uwagi na to, że ja miałem w piątek swoje zadania, w poniedziałek również dzisiaj zaprezentowałem to. Nie ma tutaj żadnej koincydencji, <laughs> natomiast czy ja mogę odczytać stanowisko?
Może pan odczytać, panie ministrze, ale w tym momencie przechodzimy już na Polsat News i Wydarzenia dwadzieścia cztery. Tam dalszy ciąg rozmowy z naszym gościem, ministrem Zbigniewem Boguckim. Zapraszam.
No właśnie, bo ktoś może powiedzieć, pan redaktor, szanowni widzowie, że to jest spór między jednymi politykami, pałacem dużym, małym, prezydentem, rządem, właśnie coś jest ustawione.
To proszę bardzo.
Może niech przemówią instytucje, które powinny i zabierają w tej sprawie głos. Rządowe Centrum Legislacji, czyli agenda podległa komu? Premierowi, premierowi Tuskowi. Wtedy, kiedy pan Żurek szykował to skandaliczne, bezprawne rozporządzenie, którego celem jest tylko i wyłącznie wskazywanie sędziów, którzy powinni być losowani. Każdy z nas, szanowni państwo, pan redaktor, ja chciałby, żeby sprawa została osądzona w sposób niezależny, żeby ci sędziowie zostali wylosowani tak jak dotychczas. Jeżeli będzie skład trzyosobowy, tylko jeden sędzia będzie losowany, a dwaj będą wskazywani palcem przez prezesa, który jest wskazywany przez ministra sprawiedliwości, czyli prokuratora generalnego, czyli Żurka, albo przez przewodniczącego wydziału. Czy to jest uczciwe? I co mówi Rządowe Centrum Legislacji, zanim Żurek to podpisał? Stosowny przepis, ze stosownego przepisu nie wynika ograniczenie zakresu jego stosowania jedynie do przypadku wyznaczania sędziów referentów, czyli tego jednego sędziego. Przepis ten bowiem stanowi w ogólności o przydzieleniu spraw losowo sędziom i asesorom, wszystkim. I to jest przepis ustawy, a Żurek próbuje to zmienić rozporządzeniem. Ale tutaj oczywiście jest Sąd Najwyższy, Krajowa Rada Sądownictwa.
No dobrze, ale pan minister Żurek może nie wziąć pod uwagę tej opinii, po prostu.
Ale ciekawe, ciekawe jeszcze jedno zdanie, panie redaktorze. Jeszcze, jeden, jeszcze jedno zdanie. W ocenie Krajowej Rady Komorniczej, w żaden sposób nie związana przecież z Prawem i Sprawiedliwością, z polityką, projektowane przepisy wykraczają poza granice delegacji ustawowej udzielonej ministrowi sprawiedliwości i zagrażają, uwaga, podstawowym gwarancjom niezawisłości sądów oraz pewności obrotu prawnego. To, co robi Żurek, jest wprowadzaniem, pogłębianiem chaosu, bezprawia, który wprowadza ten rząd.
A dlaczego pan mówi Żurek, a nie minister Żurek?
I robi to absolutnie świadomie. Znaczy,
Brak szacunku wobec pana ministra.
wie pan, no, pan minister formalnie jest ministrem, ale on do ministra sprawiedliwości ma się bardzo daleko, bardzo daleko.
No dobrze, i pan chce, żeby w tej sprawie zdecydował Trybunał Konstytucyjny. Tak chce prezydent.
To jest podpis prezydenta, ale też jest zawiadomienie.
Ale wie pan, co mówią politycy?
Ja skierowałem zawiadomienie jako szef kancelarii do prokuratury okręgowej.
No i liczy pan na to, że prokuratura zareaguje?
Wie pan, ja jestem człowiekiem nadziei, akurat tutaj ta nadzieja może być zachwiana, ale przyjdzie taki czas, że to zawiadomienie będzie kiedyś dobrze, uczciwie i niezależnie rozpoznane.
Sęk w tym, że pan minister Żurek uważa, że Trybunał Konstytucyjny dzisiaj to jest wydmuszka, która działa na polityczne zlecenie i on dobrze wie, jaka będzie treść orzeczenia w Trybunale. Jest coś niebywałego, że doszło do takiej degradacji tego organu, mówi minister.
Ale on dobrze wie, znaczy degradacja jest po stronie ministra Żurka. Znaczy takiego upadku ministerstwa i ministra sprawiedliwości nie mieliśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Znaczy ta kadencja ministra Żurka, mam nadzieję, że jak najszybciej miniona, zapisze się najczarniejszymi zgłoskami w historii polskiego wymiaru sprawiedliwości. Poza oczywiście, mówię od osiemdziesiątego dziewiątego roku, bo nie chcę tego porównywać do tych czarnych czasów komunizmu, chociaż no, ta totalność władzy jest przerażająca, jest porażająca.
A czy pan nie przesadza z tymi epitetami?
Ale nie, absolutnie nie, prze, nie przesadzam.
Minister Żurek mówi, że to, co proponuje, to rozporządzenie ma tak naprawdę usprawnić działanie sądów.
Ale panie redaktorze, niech pan, niech pan odpowie na pytanie.
A nie, a nie. Wie, wie pan, o czym on mówi? Że na przykład w przypadku losowania często było tak, że nierównomiernie dostawali, dostawali liczbę spraw sędziowie. Jedni wylosowywali nam kilkadziesiąt, inni kilka.
Ale tutaj był specjalny algorytm, można było pracować, to mógł, można dopracowywać algorytm losowania, ale on tego nie chce robić.
I to jest okej? Tworzyły się zatory w sądach.
Chce wyznaczać z palca politycznego sędziów, którzy będą wydawać takie wyroki, które będą podoba, podobać się władzy. Jeszcze jedna rzecz, bo pan minister Żurek także konfabulował, jeżeli chodzi na przykład o losowanie sędziów, rzekomo, że go nie ma w Naczelnym Sądzie Administracyjnym, jest konkretny, jasny komunikat Naczelnego Sądu Administracyjnego, że na podstawie rozporządzenia prezydenta Rzeczypospolitej sprawy sędziowie są tam losowani. Pan minister Żurek prowadzi jakąś swoją szaleńczą krucjatę, pozostaje w jakimś amoku nienawiści. Tylko pytanie do kogo? Do Prawa i Sprawiedliwości, do konserwatystów? Mam wrażenie, do tych sędziów, którzy uczciwie zostali zaprzysiężeni przez prezydenta, przeszli odpowiednią procedurę.
No dobrze, czy prezydent... Okej. Prezydent powtarza i pan za nim, że sędziowie są nieusuwalni, tak?
Tak, bo ten artykuł sto osiemdziesiąt, i to jest bardzo jasne przesłanie do pana ministra Żurka, żeby nauczył się trzech prostych słów.
Dobrze.
Artykuł sto osiemdziesiąty Konstytucji. Sędziowie są nieusuwalni.
Czy prezydent będzie konsekwentny?
Myślę, że to jest w stanie zrozumieć.
Czy prezydent będzie konsekwentny, gdyby PiS przejął władzę? Pan e, Michał Woś podczas kongresu konwencji programowej PiSu w Katowicach, na której zresztą pan był przez chyba jeden dzień, powiedział, że po wyborach PiS usunie upolitycznionych sędziów z zawodu oraz pozbawi ich tego statusu bycia w stanie spoczynku.
Nawet dwa.
Czy wtedy prezydent zablokuje takie rozwiązania, jeśli PiS rzeczywiście z nimi wystąpi?
Stanowisko pana prezydenta Nawrockiego jest jasne, konsekwentne, nie budzi żadnych wątpliwości, ma swoje podstawy, fundamenty w zapisie Konstytucji, artykułu sto osiemdziesiątego. Sędziowie są nieusuwalni. Jeżeli sędziowie dopuszczają się jakichś deliktów, wtedy są specjalne procedury, wedle których można procedować, ale zasadą jest nieusuwalność sędziów. Nie można robić tego, co próbuje robić minister Żurek, zresztą czyniąc swego rodzaju plagiat na, roz-, na rozwiązaniu pana ministra Bodnara. Może pan minister Bodnar wyśle mu jakieś wezwanie do zapłaty za wykorzystanie jego pomysłu, bo on jest właściwie jeden do jednego jak pomysł pana Bodnara. No, mamy byłego ministra Bodnara, myślę, że będziemy mieli byłego ministra Żurka i będziemy mieli były, były projekt, bo on nigdy nie wejdzie w życie.
Dobrze, ale ten pomysł pana ministra Wosia, ten pomysł pana ministra Wosia jest pana zdaniem kuriozalny i pan się z nim nie zgadza.
Ja prezentuję stanowisko pana prezydenta i ono jest bardzo jasne. Sędziowie są nieusuwalni, bez względu na to, przez którego prezydenta zostali zaprzysiężeni, w jakiej procedurze, procedurze zostali powołani.
Okej. Okay. Premier Tusk rozszyfrował dzisiaj skrót C P K jako cały PiS kradnie. Celnie i dowcipnie?
Nie no, żenująco, gdybym się chciał zniżyć do poziomu, czy podejmować taką argumentację jak premier polskiego rządu, podkreślam, premier polskiego rządu, to bym mógł powiedzieć, cała Platforma kradnie, cała Platforma kłamie, cała Platforma konfabuluje, cała Platforma kombinuje. No, czy mamy do tego poziomu sprowadzić naszą debatę publiczną? A dalej mógłbym powiedzieć, że dlatego zmienili nazwę Platforma Obywatelska, żeby już nie było tego rodzaju skrótów, ale mogę powiedzieć inaczej, no nie wiem, cała koalicja, no można rozwijać te skróty, prawda?
Dobrze, ale problem jest, skoro pan prezes Kaczyński zawiesił aż cztery osoby, w tym pana ministra Telusa i pana ministra Romanowskiego. No jednak działka pod C P K została sprzedana.
Ale panie redaktorze, tutaj stanowisko jest bardzo jasne ze strony Prawa i Sprawiedliwości.
To chyba jest afera.
Czy jest afera, to muszą to wyjaśnić odpowiednie służby, a na koniec niezawisły, niezależny sąd. Tylko proszę zwrócić uwagę na reakcję Prawa i Sprawiedliwości prezesa Kaczyńskiego. W tym samym dniu, kiedy pojawiają się te niepokojące informacje, następuje zawieszenie byłego ministra rolnictwa i wiceministra, mimo że nie ma jeszcze wiedzy na temat tego, czy są winni. Ale tę sprawę trzeba dogłębnie, do szpiku kości wyjaśnić. Jeżeli były nieprawidłowości, wypalić gorącym żelazem, bo to nie ma znaczenia, z której strony sceny politycznej następują nieprawidłowości, ale także pojawiają się pytania. Co robił ten rząd przez dwa lata? Czy w takim razie podjęli działania, żeby odzyskać tę działkę? Tam są zapisy, z tego co słyszałem, o tym mówił minister Telus, że w ciągu pięciu lat można odzyskać tę działkę. Zrobili coś, a człowiek, który tę działkę kupił, miał wpłacić na kampanię Rafała Trzaskowskiego, uwaga, szanowni państwo, dwieście tysięcy złotych.
To prawda, ale była informacja... Dobrze, ale jest też informacja, jest też informacja, jest oświadczenie dzisiaj tego właściciela firmy Daftona. Jest też informacja, że K O W R rozmawiał z właścicielem, czyli tym nowym nabywcą tej działki. No i niestety on do tej pory nie wyraził chęci sprzedaży za tę samą cenę. Więc jest problem.
No ale to jest rzecz, ale to jest rzecz dzisiaj rządzących, żeby wdrożyli takie instrumenty, które będą skuteczne.
A czy to nie jest też problem Prawa i Sprawiedliwości, skoro doszło do tej decyzji w czasie tego dwutygodniowego rządu?
Które będą skuteczne.
Nawet były premier Morawiecki pyta, gdzie były służby, gdzie były nasze służby, mówi.
Ale oczywiście to jest szerszy problem.
Co, co robiły wasze służby wtedy?
Panie redaktorze, to jest szerszy problem państwa, jego funkcjonowania, działalności służb, nadzoru nad ważnymi czy dużymi transakcjami w ramach no, na przykład majątku Skarbu Państwa. Wszystko się zgadza. Tylko proszę zauważyć i zestawić reakcję Prawa i Sprawiedliwości, natychmiastowe zawieszenie i reakcję Platformy Obywatelskiej. Gawłowski, pięć lat pozbawienia wolności. Co prawda jeszcze wyrok nieprawomocny, ale już po zarzutach, po akcie oskarżenia, po procesie. I dalej startował razem z Platformą Obywatelską, dalej z nimi głosował, nic go nie spotkało. Wymienić jeszcze można wiele nazwisk, także tych, które nigdy nie były, że tak powiem, postawione w stan podejrzenia z uwagi na to, że na przykład nie uchylano immunitetu, chociaż oni rządzą. Wie pan, to jest różnica, to jest różnica podejścia, różnica klas i różnica transparentności. Jeżeli były nieprawidłowości, to winni zostali, powinni zostać ukarani.
Na razie, na razie różnica jest, jeśli chodzi o lokaty, bo pierwsze miejsce wciąż we wszystkich sondażach zajmuje Koalicja Obywatelska, a nie Prawo i Sprawiedliwość.
Pierwsze miejsce zajmuje pan prezydent Karol Nawrocki, jeżeli spojrzymy.
Pan mówi o innym sondażu, o sondażu zaufania, to prawda. Panie ministrze, na koniec, dlaczego do tej pory prezydent Nawrocki nie odwiedził Kijowa?
No ale myślę, że odwiedził tyle różnych miejsc, stolic, dwa razy w Waszyngtonie czy w Stanach Zjednoczonych, bo to Nowy Jork i Waszyngton. Przyjeżdżali tutaj prezydenci, przyjeżdżali premierzy. Jeżeli rozmawiał także podczas tego spotkania, kiedy byli prezydenci Litwy, Łotwy, Estonii i pani premier Danii tutaj w Belwederze w Warszawie, rozmawiał z prezydentem Zełenskim. Pan prezydent Zełenski, jeżeli ma potrzebę rozmowy i ma interes, ma sprawę do załatwienia, to myślę, że powinien przyjechać do Warszawy, porozmawiać z prezydentem Rzeczypospolitej. Myślę, że jest przestrzeń na tę rozmowę, są formalne zaproszenia. Wszystko jest otwarte.
A jest kontakt między kancelarią prezydenta, między ekipą prezydenta a ekipą prezydenta Zełenskiego?
Ale tak jak mówiłem, są zaproszenia. Są zaproszenia, są zaproszenia, więc jeżeli pan prezydent Zełenski zdecyduje się, tak, jeżeli pan, tak, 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 jeżeli pan prezydent, jeżeli pan prezydent Zełenski zdecyduje się odwiedzić Warszawę, porozmawiać o ważnych sprawach dotyczących Ukrainy, pokoju, Polski, wielkiej pomocy, której Polska udzieliła Ukrainie, największej proporcjonalnie w stosunku do wszystkich krajów, tych polskich otwartych serc, które przyjęły miliony uchodźców z Ukrainy, tego, tego wielkiego, można powiedzieć, zasługującego na, na Nobla polskiego wysiłku i podziękuję za ten wysiłek, bo tego chyba jednak brakuje po stronie ukraińskiej, szczególnie pana prezydenta Zełenskiego.
Czy jest formalne zaproszenie prezydenta Nawrockiego?
Możemy rozmawiać o wszystkich sprawach, no i wreszcie sprawa też, myślę, Wołynia. No, warto, żeby wreszcie tę kwestię bolesną załatwić. Ja nie widzę takiej woli po stronie ukraińskiej.
Czy to jest zaproszenie na konkretny termin? Na przykład jedenastego listopada?
Nie, to jest do domówienia. To, to jest do domówienia, więc
Aha, okej. Dobrze. A propos jedenastego listopada, czy prezydent Nawrocki pójdzie w Marszu Niepodległości?
pan prezydent Nawrocki wspiera ten marsz, patrzy na to, jako, na to przedsięwzięcie jako wielki marsz polskich patriotów. Tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi, rodzin z dziećmi, biało-czerwone flagi, biało-czerwone serca. Ja także w tym marszu kilkukrotnie uczestniczyłem. Czy w tym roku będę? Pewnie przynajmniej w jakimś etapie będę szedł, bo też uroczystości państwowe na Placu Piłsudskiego.
Pan będzie szedł, ale czy pójdzie prezydent Nawrocki? Jeszcze nie zdecydował?
To się Znaczy jeszcze chyba nie ma do decyzji w tej kwestii, na pewno też są uroczystości państwowe. No głowa państwa też ma swoje, że tak powiem, zobowiązania, także te państwowe wynikające ze sprawowanej funkcji, mhm. ale na pewno pan prezydent jest całym sercem za tym marszem, bo przecież wszyscy wiemy, jakie ma poglądy takie, jeżeli chodzi o patriotyzm, o konserwatyzm, o polską tożsamość, historię.
Czyli decyzji jeszcze nie ma, zobaczymy w najbliższych dniach.
Wspiera tych, którzy niosą biało-czerwoną jako swoją dumę.
Okej. Gdyby obecna koalicja rządząca uchwaliła ustawę o zniesieniu dwukadencyjności w samorządach, czy prezydent zawetowałby taką ustawę?
Nie wiem, jaka będzie decyzja pana prezydenta, bo jeszcze bardzo szczegółowo z panem prezydentem na ten temat nie rozmawiałem. Ja mogę powiedzieć, że ja osobiście jestem no, przeciwny temu, żeby znosić dwukadencyjność. Większość Polaków mówi, że chce tej dwukadencyjności. Skoro wybieramy na przykład prezydenta Rzeczypospolitej maksymalnie na dwie kadencje, to dlaczego wójt, burmistrz czy prezydent może rządzić lat kilka, kilkanaście albo kilkadziesiąt, bo też takie przypadki są. To zawsze tworzy pewnego rodzaju dziwne sytuacje, czasami jakieś układy, czasami patologie. Warto to przerwać, dać nową, nową krew, nową energię, żeby ludzie mogli wybrać nowych wójtów, burmistrzów, prezydentów. Myślę, że to jest uczciwe.
Czyli, naj, czyli weto bardzo prawdopodobne, jeśli...
Znaczy, to jest moje zdanie, to nie jest zdanie ani kancelarii, ani pana prezydenta.
Okej, dobrze.
Ja mówię tutaj we własnym imieniu.
Bardzo dziękuję. Minister Zbigniew Bogucki, szef Kancelarii Prezydenta, był gościem wydarzeń.